Kanał Era Wodnika przekazuje nam intrygujące rzeczy. Na planecie Ziemia pojawia się nowy gatunek ludzi. Kochani, na planecie Ziemia pojawia się nowy gatunek ludzki i odchodzi w przeszłość stary. Mamy do czynienia z trwającym właśnie wyginięciem. Na naszej planecie ewoluują lub też wznoszą się tylko niektóre typy D N A. Każdy, kto urodzi się po wniebowstąpieniu, będzie należał już do Homo Universal. To nie jest żaden dobór naturalny, nie jest to nawet mutacją, lecz po prostu zmianą modelu, cudzysłów. Z linii montażowej schodzi tylko nowy model. Dobór naturalny nie był w stanie obnażyć działającego boskiego mechanizmu duchowej ewolucji. Rozwijamy się zgodnie z boską wolą i boskim planem. Jeśli tego nie ma w planie, to się to nie wydarzy, a plan polega na tym, aby Gaja przeniosła się do nowego obszaru przestrzeni, w którym króluje wielowymiarowość, a ci, którzy staną mu na drodze, znajdą się w innym miejscu. To, co się dzieje, jest ogromne, chociaż my nigdy tego nie zauważaliśmy. To jest kontynuowane bez względu na wszystko. Proces zachodził w tle niepostrzeżenie i w ostatnich latach zaczął narastać wykładniczo, tworząc chaos w trójwymiarowej rzeczywistości, która kruszy się na naszych oczach. Wynikiem tego będzie nowy człowiek z otwartym sercem, łączącym naszą codzienność z wyższym wymiarem świadomości i koniec potrzeby narodzin i śmierci. To jest całkowite wyzwolenie. Wszystko to się dzieje w tle i żaden zwykły trójwymiarowy człowiek o tym nie wie. Wdzięczność wszystkim, którzy wspierają i udostępniają tę pracę, tradycyjnie kończy autor.